Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale w nowym sezonie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jest druga połowa lutego, więc najwyższy czas pomyśleć, jakie odmiany pomidorów będziemy wysiewać w kolejnym sezonie. Jakie ja będę wysiewał, zapraszam do krótkiego pokazu i omówienia. Ja pomidory będę wysiewał dopiero w marcu, tak gdzieś koło dziesiątego marca, tak jak zwykle między ósmym a piętnastym marca. Jak wysiewam pomidory, to już pokazywałem na swoich kole-, wcześniejszych filmach z ubiegłych lat. Zachęcam, zobaczcie, wszystko tam pokazuję po kolei, co robić, aby mieć piękne sadzonki. Ale jedną z takich bardzo istotnych rzeczy jest posiadanie dobrej jakości nasion. I ja na takich przede wszystkim nasionach się opieram. I tu chciałbym Wam szybciutko zaprezentować, co mam z ubiegłych lat, z ubiegłego roku, a co ewentualnie nowego w tym roku będę wysiewał. Więc opieram się głównie na produktach z firmy Hazera. Są to różne marki, na przykład francuska Klaus i znany wszystkim Honeymoon, Honey Lily, Loara, Buffalo Pink, Gourmandia, Quintella. I te wszystkie odmiany pokazywałem dokładnie, i czym się cechują w swoich filmach, także nie będę tutaj w tej chwili się rozwodził nad ich mm, opisem, ale zapraszam do tych moich filmów na moim kanale, gdzie naprawdę wszystko jest pięknie pokazane i opisane, jak rosną, jak dojrzewają, jak smakują, jak wyglądają przede wszystkim. No cóż, nie byłbym sobą, jakbym nie zajął się również nowościami. Tutaj mam najnowszy katalog na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, odmian warzyw, nie tylko pomidorów, ale głównie pomidorów. I tu z nowych odmian mam taką odmianę Beef Bank. To jest bardzo duża, duża, duże owoce, masa dwieście, może tu pokażę trochę bliżej, dwieście dwadzieścia do trzystu pięćdziesięciu gram, intensywnie czerwona barwa owoców. No i inne cechy, które po prostu się okażą w praktyce. Kolejna odmiana, kolejna moja nowość to jest Gormazun. Niektórzy pytali o tą odmianę pomidora. Bardzo ciekawy, właśnie tak wygląda. To jest taki, no tu w opisie pierwszy taki pomidor w Polsce. Pomidor w paski, takie żółto-czerwone. Wewnątrz w miąższu, podobno jak się przekroi, również tak wygląda.
Ma takie właśnie malinowe smugi i myślę, że również, tak jak tu piszę, wyjątkowy nie tylko wygląd, ale i smak i aromat, a więc będziemy to testować w tym roku. No i jeszcze mam jeden, jedną odmianę, to jest odmiana Frambo F jeden. Ta odmiana Frambo F jeden jest produktem firmy Hazera. No co prawda nie znalazłem w tym katalogu, ale tutaj czytam w internecie, że jest to owoc malinowy o masie około sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu gram, do uprawy przedłużonej w, w tunelach foliowych i o bardzo dobrym wzroście, bardzo dobrym smaku. No zobaczymy, będę testował wszystkie te y, odmiany nowe. Jakby ktoś chciał z Was y, tutaj y, zapoznać się bliżej z tymi odmianami, to polecam. Mam kilka katalogów nowych, które mi y, przysłali z firmy. I no, jakby ktoś zechciał, to wyślę mu taki katalog. Proszę do mnie napisać w komentarzach. Wtedy zapozna się dokładnie z tymi odmianami. Mam też inne y, odmiany. Tutaj znana już i wcześniej też pokazywana Giulietta, Summer Sun też znany, y, odmiana Congo też z firmy Hazera i z innych firm Pink Wonder, Crystal, Colibri, Majitos. Y, z takich mniejszych pomidorków Sweet Baby, y, z firmy y, Vilmorin, Balcony Red, to jest też firma wchodząca w skład tej korporacji Hazery, Mama Rosa, Gigantomo, Malinowy Rodeo, Ciccio. Następny to Red Pear, z ciemnych Luther i Kakao. No i jeszcze masę, masę różnych innych, które tu już nie sposób y, pokazać, które mam z różnego rodzaju swoich upraw z poprzednich lat, ze swojej hodowli, z wymian i z innych miejsc. Zachęcam Was do dobrego wyboru nasion, do dobrego wyboru odmian, do zastanowienia się jeszcze przez te kilka dni czy tygodni do wysiewu, no bo większość z Was pewnie, tak jak i ja, wysiewa w pierwszej połowie marca. Także mamy jeszcze parę dni, parę tygodni do zastanowienia się. I jeżeli by ktoś był, jeżeli by ktoś chciał z Was dopytać się o jeszcze te, te odmiany, to zapraszam do kontaktów albo na, w komentarzach pod filmem, albo na priv. Informacje podałem na swoim kanale YouTube.
A tu jeszcze zobaczcie przy okazji, jaka jest temperatura na zewnątrz. jeden minus prawie dwa stopnie. Sporo dzisiaj śniegu napadało. Ostatnie noce były bardzo mroźne. Tutaj może pokażę, tem-, temperatura o nawet minus dziesięć była w nocy, minimalna. A w tej chwili tutaj mam wewnątrz tego rozsadnika siedemnaście i pół stopnia, cieplutko, słoneczko, więc zachęca do już takich pierwszych prac w zakresie wysiewu. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę, za oglądanie tego filmu. Zapraszam do polubiania, do, do oglądania innych moich filmów, szczególnie właśnie tych filmów o tych uprawach, o tych odmianach, które uprawiałem w poprzednich latach. I zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym moim filmie.